Przyszedł czas na zbiór papryki połączony z wybieraniem kandydatów do zimowania. Waszej uwadze polecam słabo ostrą odmianę, którą widzicie tutaj, Bishop's Crown, bardzo smaczną i bardzo plenną. Jest to roślina wysiana w grudniu 2020 roku do doniczki. Tutaj habanero, bardzo ostre, przezimowało, ale nie dało spektakularnych plonów. Nie mieliśmy możliwości się nim odpowiednio zajmować. To piri piri, wysiane do donicy w listopadzie 2020 roku. Bardzo smaczne, ostre papryczki. Mieliśmy też nieco serano i jalapenio. No i trapezy, które w większości były już w zamrażarce. Zobaczcie, wybieram do zimowania papryki. Przeznaczam do tego w tym roku wszystkie moje piri piri, które nie zdążyły zbytnio zaowocować. Je wszystkie wykopałem i zobaczymy, które, czy w ogóle uda mi się przezimować. Przeznaczam też do zimowania koronę biskupa. Ona była w doniczce, miała taki już bardzo rozbudowany i zwarty system korzeniowy. Łatwo było ją teraz wykopać. To jest akurat najpotężniejsza moja papryka ze wszystkich. Idę po resztę. Nie miałem zbytnio czasu, żeby zajmować się tymi paprykami w tym sezonie. Niemniej jednak bardzo pozytywnie zaskoczyły mnie trapezy, papryki słodkie, które nie dość, że przezimowały, to jeszcze dały w tym roku bardzo dużo papryki. Widać, że no raczej mają wolę życia, jest dużo odrostów. Spróbuję tak dla czystego eksperymentu w tym, na kolejny rok też je przezimować. Miały tak dużo papryki, że ta tutaj się aż złamała. Została tylko już ta jedna odnoga. Były to mniejsze papryki niż w tamtym roku. Troszeczkę mniejsze, ale było ich na tyle dużo. No i były na tyle smaczne, że tak, spróbujemy ją jeszcze raz przezimować. Spróbuję też przezimować habanero, które no nie jest w jakiejś wyjątkowej kondycji, ale w tym roku kilka papryczek z nich udało się uzyskać. Nie było to jakoś najwięcej, ale zawsze jest to coś. Spróbuję je przezimować też dla eksperymentu, bo głównym moim celem jest przezimowanie papryki piri piri. A zresztą tam jeszcze jedna stoi, ta największa, która już jest w donicy i nawet nie będę musiał jej wykopywać. Tak wyglądają habanero, które zaraz powędrują do doniczki.
Systemy korzeniowe nie są jakieś wybitne, no ale też na górze rośliny nie ma szału wielkiego. Papryki czekają na zejście do piwnicy. Szczegółów, jak wybrałem i przygotowałem papryki do zimowania, dowiecie się z poprzednich materiałów. Dajcie znać, czy zimujecie jakieś papryki na kolejny sezon. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!